To niekoniecznie leć od razu na pałę, żeby...
Koś wszystkich jak leci, kurwa.
Nie. Staraj się bardziej, śl... Boże, grać na jednej linii, a zamiast, zamiast tak do przodu, kurwa, napierdalać, tylko bardziej się trzymać tego zawodnika w jednej linii i dopiero gdzieś tam wtedy go przypierdol.
Abit, kurwa, ich wszystkich.
Nie wybiegaj nimi za bardzo, może tak, nie wybiegaj obrońcami za bardzo.
Czy że ktoś się zbliży do obrony, to od razu go kopiesz, kurwa, w piszczel.
A jak już, a jak już, a jak już chcesz, a jak już chcesz kim wybiegać, to masz tego S P D K, kurwa, i nim próbuj biegać do kogoś.
Albo bramkarzem wybiegaj.
<coughs>
To widzę, że kurwa przyjąłeś tipy.
Co?
Przyjąłeś moje tipy do serca, bo jak widzę, że ktoś ma piłkę, to od razu mu próbujesz ślizg napierdalać.
Czerwona! Wypierdalaj. Jakaś kurwa Alabama.
<laughs> Sweet Home Alabama.
Oj, nie wiem, czy to będzie kurwa. Nie, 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 wolę kurwa tu o. Ale nie tu, kurwa! Dawaj Chińczyk!
Kurwa. Już byś kurwa wolał kurwie w burdelu gola strzelić niż tutaj.
F C Wadowice, kurwa. Angeli.
Jelly by strzelił gola?
Ta. W dwie bramki.
Ja pierdola.
A, to dopiero pierwsza połowa.
<laughs> Angeli to byś hat-tricka zajebał, tak? A w pierwszej połowie?
<laughs> No.
<laughs> Ja pierdola. <laughs>
I chuj, kontuzję ma. Chłop ma kontuzję jak chuj.
Chuj w niego, kurwa, się połamał, skurwysyn. Messiego będzie udawał.
Jeszcze się wyjebał na koniec i chuj.
Messiego będzie udawał, się połam, skurwysynie.
Neymara, kurwa. No, ma kontuzję, kurwa. Cygan jebany. Pewnie dywan zajebał, kurwa, pod pachę staremu.
<laughs>
No, no widać, to jest, kurwa. Dawaj, fauluj, kurwa. Z kontuzją, ale gra, kurwa, a co? Bramkarz to jest do wyjebania, nie?
Ty nie masz Polaka na bramce?
No mam właśnie.
<laughs>
No chuj, dobra, jedziemy, kurwa. Górna, boczna, mieszane. Chuj, dobra. Co jest, kurwa? O kurwa! Za szybko to idzie. O kurwa! <laughs> Ja pierdolę! <laughs> Co on zapierdolił? <laughs> O skurwesyn! Co on zajebał? Kogo on chciał tam strzelić, kurwa? Byłam? Show mi, kurwa, monety. Dawaj monety, kurwa. Stop, ale Jezu, ja serio zwastowałem tyle czasu na takie gówna? Aha. Chuj, nie. Ja pierdolę. Ty, co jest, kurwa, tu jakieś nagrody mam jeszcze? Co? Kurwa, pierwsze zaczynają się problemy z serwerami, kurwa. I chuj. Account banned. Słychać mnie?
No.
A, no to fajnie, nie? <clears throat> I chuj. Myszka, halo, odpowiada coś tu w ogóle? No, niby działa. No i chuj. I cześć, jak czap.
Oj, pograne, kurwa. I pograne.
Oj. Chuj z tą Polską.